Parę lat temu grupa chemików i farmaceutów, absolwentów i pracowników trójmiejskich uczelni zadała sobie pytanie, dlaczego by nie stworzyć prywatnego, badawczo-rozwojowego laboratorium analitycznego, które realizowałoby projekty naukowe i prace przemysłowe.
Filarem firmy są ludzie, którzy pracują z pasją i zaangażowaniem. Stawiamy na ich ciągły rozwój. Kładziemy nacisk na poszerzanie wiedzy z zakresu różnych technik analitycznych, natomiast w laboratorium stają się ekspertami w jednej z nich.
Misją Laboratorium Spark-Lab jest stanie się partnerem w rozwoju przedsiębiorstw sektora farmaceutycznego i chemicznego, tak aby przedsiębiorstwa te w pełni wykorzystały swój potencjał.
Od początku działalności firmy zrealizowaliśmy ponad 300 projektów, z czego duża część to projekty badawczo-rozwojowe, które zostały wdrożone do przemysłu. Klienci postrzegają nas przez pryzmat zrealizowanych projektów, dlatego każde zlecenie traktowane jest z najwyższą starannością, a dostarczany raport staje się naszą wizytówką.
Konsekwentnie inwestujemy w najwyższej klasy sprzęt analityczny oraz w szkolenia dla kadry naukowej. Umożliwia nam to ciągłe rozszerzanie zakresu naszych usług.
Wysokosprawny chromatograf cieczowy sprzężony z tandemowym spektrometrem mas, pracujący u nas, jest jednym z najnowocześniejszych sprzętów na rynku. Charakteryzuje się dużą czułością, która jest niezbędna do tego, aby oznaczać zanieczyszczenia w lekach oraz zanieczyszczenia w próbkach środowiskowych. Dodatkowo jest dedykowanym sprzętem do badań z zakresu toksykologii, ponieważ możemy oznaczać substancje psychoaktywne, takie jak dopalacze czy narkotyki. Ponadto dzięki posiadanej spektrometrii mas jesteśmy w stanie potwierdzić tożsamość chemiczną związków w nieznanych próbkach.
Emisyjny spektrometr ze wzbudzeniem w plazmie indukcyjnie sprzężonej umożliwia nam oznaczenie zawartości blisko 70 pierwiastków w nieco ponad minutę, z granicami oznaczalności dla niektórych z nich nawet na poziomie pojedynczych ppb. Aparatura ICP-OS jakiś czas temu zrewolucjonizowała analizę pierwiastkową w stosunku do powszechnie do tej pory stosowanej absorpcyjnej spektrometrii atomowej. Aparatura umożliwia nam oznaczenie zawartości np. metali ciężkich w produktach leczniczych, kosmetykach, w zabawkach dla dzieci czy też w opakowaniach.
Interdyscyplinarność zespołu składającego się z chemików, farmaceutów, biotechnologów oraz oceanologów pozwala nam na zajmowanie się projektami z różnych dziedzin.
Początkowym etapem każdego projektu jest przegląd literatury. Dostarcza on informacji o obecnym stanie wiedzy, pozwala prawidłowo formułować pytania badawcze, wyprowadzać hipotezy i ostatecznie właściwie interpretować uzyskane wyniki. W kolejnym etapie ma miejsce dyskusja między członkami danego zespołu, burza mózgów, której celem jest nakreślenie zakresu pracy oraz podział obowiązków. Analizy końcowe przeprowadzamy na nowoczesnej aparaturze, która gwarantuje rzetelność uzyskanych pomiarów.
Nie zamykamy się w liście czy też w zestawieniu oferowanych usług. Bardzo chętnie podejmujemy się realizacji nierutynowych projektów, niestandardowych oznaczeń, które wymagają prac badawczych.
Jako że nasza firma zajmuje się głównie działalnością badawczo-rozwojową, nasi klienci przychodzą do nas z konkretnymi problemami. Ściśle współpracujemy z naszym laboratorium, korzystając z ich wiedzy i doświadczenia, pomagamy naszym klientom rozwiązywać problemy, optymalizować procesy technologiczne, a co za tym idzie, wspólnie się rozwijamy, a na tym nam właśnie zależy.
Naszą ofertę kierujemy do klientów z wielu branż, między innymi współpracujemy z firmami z sektora chemicznego, farmaceutycznego, opakowaniowego, metalurgicznego czy kosmetycznego. Dlatego oferujemy wszechstronną pomoc w zakresie opracowywania, walidacji i transferu metod analitycznych, oznaczania ilościowego i jakościowego substancji w próbkach referencyjnych, oczyszczania substancji ze skomplikowanych matryc, rozdzielania i izolacji poszczególnych składników mieszaniny oraz identyfikacji związków chemicznych.